Cyberprzestępcy są coraz bardziej innowacyjni, jeśli chodzi o elektroniczną kradzież pieniędzy. Teoretycznie najbardziej na atak narażone są osoby starsze. W minionym tygodniu ofiarami cyberprzestępców padło dwóch 76-latków z Ostrowca i straciło swoje oszczędności.
Obaj ci mężczyźni chcieli zainwestować swoje oszczędności. W pierwszym przypadku mężczyzna już pod koniec listopada zeszłego roku szukał przypadkowych ofert w internecie, znalazł taką ofertę, chciał zainwestować swoje oszczędności. Wpłacił on 1000 złotych na tak zwaną konto inwestycyjne, aby je otworzyć. Następnie kontaktowali się z nim oszuści, poprosili go o otwarcie linków, które mu przysłali, a także o zainstalowanie zdalnego pulpitu.
Mężczyzna zamiast zyskać, stracił znaczną kwotę pieniędzy. Drugi 76-latek również chciał zainwestować swoje oszczędności za pomocą firmy brokerskiej. Wpłacił 850 zł. Oszuści poprosili go o założenie maila i aplikacji do bankowości elektronicznej.
Następnie został on poproszony o to, aby udał się do banku i wziął kredyt w kwocie 60 tysięcy złotych. Cyberprzestępcy twierdzili, że jeśli uda się do banku i będą go wypytywać pracownicy o szczegóły, po co mu są potrzebne te pieniądze, miał powiedzieć, że na remont mieszkania. Z kolei oni twierdzili, że w ten sposób, kiedy Urząd Skarbowy zacznie dopytywać się, skąd wziął te swoje pieniądze, kiedy zacznie zarabiać, no być może będą podejrzewali go o handel narkotykami bądź też pranie brudnych pieniędzy, dlatego też miał mieć takie zabezpieczenie w formie tego kredytu.
Ostatecznie okazało się, że z konta mężczyzny zniknęło 120 tysięcy złotych. W minionym tygodniu policjanci również jak zawsze pełnili służbę na drogach powiatu ostrowieckiego, na których doszło do 27 kolizji drogowych i jednego wypadku drogowego.
Na ulicy Sienieńskiej w Ostrowcu Świętokrzyskim, jak wynika ze wstępnych ustaleń, 43-letnia kobieta, znajdując się w stanie nietrzeźwości, idąc chodnikiem, zachwiała się, straciła równowagę, w wyniku czego wpadła wprost pod nadjeżdżający pojazd, którym kierował 36-latek. Mężczyzna w chwili zdarzenia był trzeźwy. W chwili obecnej policjanci ustalają okoliczności tego zdarzenia.
Jak wynika z raportów policji, aż 265 kierowców przekroczyło dozwoloną prędkość. 4 osoby straciło prawo jazdy za przekroczoną prędkość ponad 50 km w obszarze zabudowanym. Ponadto 2 osoby zdecydowały się na jazdę w stanie nietrzeźwości, natomiast 3 kierowały pojazdem bez uprawnień i 3 osoby zdecydowały się prowadzić swoje auto mimo zatrzymanych uprawnień.